Witam Was serdecznie z tej strony RadzioBajk. A dzisiaj, dzisiaj udajemy się do wcześniej zapowiadanego Toszka. Dzisiaj, dzisiaj jedziemy Meridą. Proszę bardzo. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, jedziemy Meridą. Troszeczkę ta maska mi przeszkadza. Lekki ruch. Pogoda w miarę znośna. Jadę po dłuższej przerwie. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj z formą. Dystans dzisiejszy to jest około siedemdziesiąt kilometrów, dwie strony oczywiście. No i mam nadzieję, że w miarę uda się to przejechać. Sorry, że tak się drę. <laughs> No ale teraz trzeba sobie radzić jakoś. Także zasuwamy. Pogoda w miarę fajna. Popatrzcie, jesień. Wszędzie jesień. Lasek. No i ja na rowerze. Chcę zobaczyć ten zameczek. Tyle razy tam przejeżdżałem. Więc należy się temu obiektowi jakiś szacunek. No i trzeba go uwiecznić na filmie. Także jedziemy. No dzisiaj jakoś taki duży ruch. Myślałem, że troszeczkę ta jesień nasza będzie łaskawsza. No ale niestety, jak widzicie, zachmurzone. Pogody nie ma fantastycznej, jak to nasz, na naszą polską złotą jesień. No i trzeba się męczyć.
Dotarliśmy do Toszka, jesteśmy na rynku. Jest, nie ma nikogo, totalnie nic, pusto, dosłownie pusto. Tak wygląda rynek w Toszku. Puściutki. Dzisiejsza moja maszyna do jazdy. No i co, jedziemy dalej zobaczyć ten zameczek. Jesteśmy na miejscu przed zamkiem w Toszku. I tak się prezentuje. Kilka słów będzie pod filmem w opisie. A teraz podziwiajmy.
Piękny zamek w Toszku. Naprawdę fajnie to <clears throat> wygląda. I tyle razy ten <laughs> przejeżdżałem. Słuchajcie, i ani razu nie wszedłem. No to jestem. Pójdziemy sobie troszeczkę zerknąć z innej strony. Maszyna jest, dowiozła mnie szczęśliwie. Także bardzo fajnie. Zobaczcie, zamek w tle tam z tyłu. Piękna sprawa. I radio, i radio, który próbuje coś jeździć. I radio, który próbuje coś jeździć. Idziemy. Bardzo fajnie tutaj. Podziwiajmy. To jest naprawdę bardzo fajnie. Kurczę, kurtka cała mokra, a że będzie nieciekawie. Koniec nagrywania samego siebie. Jest fajnie, także byle tak dalej.
No i to by było w sumie na tyle z zamku w Toszku. Niestety wszystko jest pozamykane. Nic się nie poradzi na to. Także widzieliśmy bardzo fajnie. Dzisiaj w miarę pogoda była. No a teraz na spokojnie wrócę sobie do domku. Wypiję gorącą kawę, odpocznę. No i cóż, do roboty. Nie ma leniuchowania. Trzeba jeździć, zwiedzać. No i tyle. Jeszcze raz moja maszyna Merida. Piękna sprawa. A tymczasem serdecznie Was pozdrawiam i życzę fajnych wypadów wszystkim, aby pogoda spisywała się jak najdłużej. No i co? RadzioBajk. Teraz powrót do domu i będziemy się bawić dalej. Pozdrawiam i do zobaczenia. Hej. No i co? Koniec jazdy na dzisiaj. Małe podsumowanie. dwie godziny pięćdziesiąt sześć minut. Prawie siedemdziesiąt cztery kilometry. Średnia dwadzieścia pięć na godzinę. No nie spieszyłem się dzisiaj. Co muszę powiedzieć? Zamek fajny, droga też fajna.
Natomiast to wszystko, to wszystko to jest takie dziadostwo, że nie ma sensu w taką pogodę w tym jeździć, bo jeden, góra, trzy wyjazdy, cztery nawet. No i będę leżał w łóżku z jakimś zapalaniem płuc. Co muszę zrobić? Dobrze, że dzisiaj miałem na przebranie pod spód zapasową bluzę, bo inaczej byłoby ciężko. Wszystko dosłownie jest mokre, przemoczone. Natomiast gdy jadę, jest mi ciepło, jest ok, ale wystarczyło pochodzić tak jak na przykład tam po zamku i klapa totalna, nie? Także wydatek na pewno kilkuset złotowy na takie ciuchy, jeżeli chcę jeździć zimą. No i tyle, reszta super. Jestem zadowolony. W końcu coś się zrobiło, wyszło się na dwór, pojeździło, a nie non stop w piwnicy na trenażerze. No i to byłoby dzisiaj na tyle. Teraz kawa. Trzymajcie się, pozdrawiam, RadzioBajk. Trzymajcie się, cześć.